Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Przejrzymy sobie dzisiaj ostatnią grę z tego krążka CD-ACTION. To jest z siódmego numeru płyta dosowa. Nie jest to właśnie demo, tylko jest to pełna wersja gry Prawo Krwi. Prawo Krwi mieliśmy okazję przeglądać z okazji właśnie pierwszego numeru cd-action. W numerze właśnie kwietniowym z 96 roku pokazało się demo tej gry. Tutaj w rameczce mamy mafijne porachunki plus służby specjalne, pełna wersja gry. Tak, takie dosyć zachwyty, <laughs> że tak powiem. Przejdziemy sobie teraz do pisma. No, tutaj, znaczy nawet nie jest recenzja, tylko to po prostu taki opis, lekki opis właśnie fabuły. Pełna komercyjna wersja. No, z okazji właśnie zbliżających się świąt podarowali czytelnikom pełną wersję gry. To jest właśnie pierwszy pełniak, który się pojawił kiedykolwiek właśnie w cd-action. No niestety jakość gry odbiega nawet dosyć sporo demom, które się pokazywały do tej pory. Generalnie tak właśnie, tutaj mamy taki opis fabuły, możecie sobie poczytać. Tutaj w ramce są ciosy. Nie do końca właśnie rozumiem, dlaczego właśnie dali <laughs> opis ciosów, gdybyśmy mieli pada, bo generalnie większość ludzi raczej będzie grała w tą grę na klawiaturze, a nie na padzie. Czy raczej grała wtedy. Dobra, tak, bo tylko właśnie chciałem wam pokazać ten fragment cd-action. I teraz sobie tutaj przejdziemy do powiedzmy opisu, który jest na gry online. Wybrałem właśnie jego, ponieważ jest taki w miarę, <laughs> znaczy no w miarę po prostu mi odpowiada opis tego. Tak, gra wyszła właśnie w listopadzie 95 roku, w pudełku nawet. Tak z takich ciekawostek to gra wyszła również na Amigę i ta gra, znaczy ta wersja gry, którą będziemy tutaj ogrywać, dosyć sporo się właśnie różni od tej wersji amigowej. Tak jak patrzyłem na YouTubie, no to wersja amigowa wygląda dużo lepiej. Ale to też właśnie było tak w przypadku Franco na przykład, że porównując demo Franco, które grałem już jakiś czas temu, a na przykład w tą wersję Franco, która była pokazaną u Energika chociażby na kanale, dosyć sporo się różniła pod kątem grafiki, gdzie komputery PC były raczej, tak mi się wydaje, że były szybsze w tamtym czasie, miały więcej możliwości niż Amiga. Autorzy inspirowali się grą Mortal Kombat i na nieszczęście właśnie Prawa Krwi Mortal Kombat trójka wyszła mniej więcej w tym samym czasie i było widać, że no jednak wtedy nie potrafiliśmy jeszcze tworzyć gier <laughs> w Polsce, takich, jakby to powiedzieć, takich dobrych czy lepszych. No, w każdym razie. Wybrałem właśnie ten opis, żeby wam pokazać, ponieważ jest tutaj takie pokazane trochę tło, czym się inspirowali autorzy i tak dalej. Dobra, to już może wystarczy opisu. Przejdziemy sobie teraz do instalacji. No, instalacja standardowa jest to po prostu wypakowanie zawartości archiwum na dysk twardy. Dobrze, i teraz zobaczymy sobie, co tutaj mamy w katalogu z grą. Czyli generalnie są tak jakby dwa egzeki. Jest intro, które zawsze wygląda tak samo i później jest sama gra. A jeszcze zanim odpalimy intro, przejrzymy sobie readme.
Ok. Tak, 95 rok. Wersja była dostępna na PC oraz na Amigę. Tutaj jeśli chodzi o wymagania, no to 386, także no, tak jak typowe właśnie gry z tamtych czasów, 4 MB RAMu. Tak, i grę właśnie trzeba odpalić w odpowiedniej konfiguracji, ponieważ potrzebujemy właśnie ten High Sys i też niektóre rzeczy nie mogą być odpalone. Tutaj jak właśnie mamy ten opis, czyli że gra potrzebuje przynajmniej 386. <laughs> Reakcja, zmień komputer na co najmniej 386. Ok. Brakuje ci pamięci? Dorzuć pamięci. <laughs> Taki opis właśnie ciekawy. Jeśli mamy za mało pamięci, to możemy zawsze wyłączyć kartę dźwiękową, albo jeśli mamy jakąś dziwną kartę dźwiękową, no to też będzie nie działać. No, generalnie gra jest taka siermiężna, że tak powiem. Dobrze, to może najpierw zacznijmy sobie właśnie od intra. Tylko tak, w tej konfiguracji, którą mam odpaloną, to właśnie gra nie będzie chciała działać. Zaraz wam pokażę dlaczego. No, tak jak właśnie mówiłem, było opisane w readme, czyli jest w złym trybie po prostu komputer włączony. Czy raczej zła jest konfiguracja przy starcie DOSa. Więc ja sobie po prostu uruchomię ponownie komputer i pokażę wam, którą konfigurację trzeba wybrać. Ok, i no to jest właśnie to menu, które pokazywałem w pierwszym filmiku, które pozwala nam ustawić te opcje pamięci tak jak trzeba, żeby zagrać właśnie w te starsze gierki. Czyli tutaj właśnie musimy wybrać Extended Memory. No, teoretycznie moglibyśmy wziąć to, ale czy raczej właśnie tą opcję, czy razem z myszką i CD-ROMem, ale że już, jako że już grę mam zainstalowaną na dysku, to już nie potrzebuję CD-ROMu, więc odpalimy sobie z tego. Zaoszczędzimy troszkę pamięci na nieładowanie sterownika. Ok. No to zaczynamy od intra. Dobrze, i to właśnie było intro. To, że nie było dźwięku, to jest normalne, ponieważ w tej wersji PC tutaj przy intrze nie ma tego dźwięku. Znaczy tak mi się wydaje przynajmniej, jeśli ktoś wie, jak włączyć dźwięk, no to proszę o informację. I teraz możemy sobie zacząć od gry. Ok.
Dobrze, zaczynamy oczywiście od opcji. Tutaj możemy sobie poustawiać właśnie parę rzeczy. Czy tak, możemy mieć albo muzykę, albo dźwięk. <laughs> Nie możemy mieć dwóch naraz. Nie wiem dlaczego. Widocznie jakoś tak było właśnie zamierzone przez twórców, może pamięci brakowało czy coś. Następnie mamy poziom trudności. Ja tu sobie może ustawię na średni, niech będzie, chociaż wiem, że na wysokim to właśnie ciężko gra. Dobrze, dalej mamy właśnie klawiszologię, jest bardzo nietypowa, <laughs> że tak powiem. Już mamy lewo, prawo nie na strzałkach, tylko na tych przyciskach właśnie, znaku równości i tak dalej. Dobrze. I teraz tak, tutaj mamy dosyć dużo, jakby to powiedzieć, ciosów, także będziemy sobie ich właśnie używać. No i myślę, że możemy przejść do rozgrywki. No, czyli tak jak widzicie, gra jest podobna do dema, że tak powiem. O, tylko właśnie mamy jeszcze wcześniej to intro. Tutaj tak, jeśli chodzi o ciosy, no to właśnie jest chyba troszeczkę za głośno, tak mi się wydaje. Okej. Dobrze, teraz powinno być ok. No, gra jest taka dosyć siermiężna. Z tego co widziałem, że niektórych przeciwników można dosyć łatwo pokonać, ale wystarczy, że się troszeczkę zablokujemy z nimi i wtedy już praktycznie koniec. Okej. Tak, interfejs też jest troszeczkę inaczej wygląda niż ten, który był w Amidze. No, większość przeciwników właśnie najlepiej wykończać w ten sposób, żeby nie pozwolić im w ogóle dojść do nas. Ponieważ wystarczy, że do nas dojdą, to już wtedy jest koniec tak naprawdę. Okej. No, trzeba maszować klawiaturę, że tak powiem. No i tutaj jest też ciężki temat, gość ze spluwą. No, wystarczy, że stanę po prostu w złym miejscu i już nie będę miał zasięgu, żeby go właśnie dotknąć. To jest właśnie takie średnie. Dobra, czy tak, pierwszy etap zakończony. Czy raczej pierwsza akcja. Przechodzimy teraz do drugiej akcji. Znaczy nie będę ogrywał właśnie wszystkich tych poziomów. Myślę, że po prostu pokażę wam do momentu, kiedy zginę. Tutaj jakiś gościu z nożem.
No to gdzieś można jeszcze kucać chyba, tak? No, tym klawiszem. No, gra jest taka, znaczy, no jest podobna do Franco, okej, ale ma zupełnie inny klimat. O, ten już jest troszkę trudniejszy. Okej. O, znowu gościu. No i tak jak mówię, muszę po prostu stanąć w dobrym miejscu. Jeśli nie jestem w dobrym miejscu, to nie mam w ogóle zasięgu i on może do mnie strzelać ile chce i potem jest koniec rozgrywki. <laughs> Okej. Okay. Nawet nieźle to idzie. Jak do tej pory. A chyba dlatego, że zostawiłem poziom średni, ponieważ za pierwszym razem, jak ją właśnie teraz ogrywałem do filmu, żeby zobaczyć, jak to pójdzie, to przy wysokim poziomie praktycznie pierwsze pojawienie się gościa z tą strzelbą oznaczało koniec rozgrywki. No dobrze, pojedziemy sobie teraz samochodem, z tego co widzę. O kurde, ale sterowanie jest okropne. Czyli trzeba złapać tam jakiś ten samochód, tak? Że za bardzo nie wiem, co mam tutaj zrobić tak naprawdę. Okej. Chyba ten... Nie wiem czasem, czy nie mam tego... Tu jakiś czerwony ten samochód jechał? Nie wiem, nie mam zupełnie pojęcia, <laughs> co tutaj mam zrobić. Okej. Ekran się zrobił czarny. <laughs> Okej, czyli domyślam się, że dojechałem do końca <laughs> po prostu tego przeglądu. Znaczy tam widziałem na YouTubie, że tam jeszcze jest coś dalej, także na pewno jeszcze można więcej pograć, ale tak mi się coś właśnie wydaje, że tutaj tu się już się skończyła gra, <laughs> w sensie, że jakiś błąd jest po prostu. Dobra, to myślę, że po prostu na tym zakończymy. Tak jak mówiłem, po prostu te odcinki pokazuję po to, żeby zrobić przegląd gierek, pograć ewentualnie w nie chwilę, a nie żeby je przechodzić do końca, także no jeśli chodzi o demo, jak są tam jakieś właśnie klucze, no to wiadomo, że można dojść do końca dema, a nie robię właśnie let's play, także <laughs> dobra, to ja wam w takim razie dziękuję za oglądanie i spotkamy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie.